Świat już nigdy nie będzie taki sam po covidzie. Wiele razy słyszymy takie stwierdzenie i wydaje się, że jest prawidłowe, dlatego że no nie wyobrażam sobie, żeby ludzie zapomnieli o tym, że trzeba dbać o higienę, czy że miejsca, w których jest wiele osób kaszlących, mogą być potencjalnie niebezpieczne, czy też warto pamiętać o tym, żeby dezynfekować pewne miejsca. Dzisiaj moim gościem jest Mikołaj Janiszewski z firmy Advanced Disinfection Solutions i jak sama nazwa wskazuje, macie na to jakąś solucję, rozwiązanie na to, żeby to bezpieczeństwo po czasach covidowych, ale też w trakcie, bo przecież cały czas jesteśmy, żeby ono było.
Dzień dobry.
Stoi między innymi przed nami. Widzicie Państwo tutaj lampę, ale jeszcze jest kilka innych urządzeń. Powiedz na razie, czym się zajmujecie, zanim przejdziemy do przedstawiania samych urządzeń.
Dobrze, oczywiście. Na wstępie dziękuję bardzo za zaproszenie. Jak najbardziej solucja, to jest bardzo, bardzo dobre stwierdzenie. Rzeczywiście zajęliśmy się bezpieczeństwem, które w tych czasach kowida wszystkim nam zostało odebrane. Z racji tego, że dzisiaj obawiamy się wyjścia do sklepu, do lekarza, obawiamy się wysłać swoje dzieci do, do przedszkola, z racji tego, że nie wiemy, co nas czeka i, i mamy coraz więcej wątpliwości, a, a nie pytań. W tamtym roku wyszliśmy z założeniem tak naprawdę stworzenia produktu, pierwszego produktu, pierwszym produktem, który stworzyliśmy, był robot autonomiczny, czyli w czasach właśnie tych covidowych stworzyliśmy produkt, który może dezynfekować powietrze i powierzchnię w miejscach, gdzie człowiek nie może się pojawić. Czyli mamy pierwszym naszym produktem, który wprowadziliśmy na rynek, jest produkt, który powiedzmy wjeżdżamy do miejsca czy, czy do e, oddziału covidowego, czy do oddziału zamkniętego, gdzie nie może pojawić się człowiek i w tym momencie na zasadzie ustalonej trasy od A do Z robot autonomicznie przejeżdża po wszystkich miejscach, po wszystkich pokojach i odbywa się dezynfekcja. Bardzo dużo w tamtym roku pojawiło się tak naprawdę na, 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 na rynku takich rozwiązań interflowowych i, i, i to było widać. Tylko te rozwiązania są, dezynfekują tylko i wyłącznie powietrze, nie, nie powierzchnię samą w sobie.
Co to są te interflowowe rozwiązania?
Rozwiązanie interflow oznacza, oznacza niemniej to, jak włożenie właśnie świetlówek, których, z których również to są te same świetlówki, z których my również korzystamy. Jest to włożenie tych świetlówek do opraw oświetleniowych, bo to są oprawy, a nie, a nie roboty, tak jak w naszym wypadku, przez które jest, prze, przepływa powietrze i to powietrze, które przepływa przez oprawę, w tym momencie jest dezynfekowane.
Jednak nie mamy pewności na temat tego, jak długo działa to urządzenie i czy powietrze, z którego miejsca dokładnie jakby powietrze jest zasysane, a które jest wyrzucane. Powiedzmy, stawiając w rogu urządzenie, nie wiemy, kiedy to powietrze totalnie z drugiego końca pomieszczenia wejdzie, więc mówimy tylko i wyłącznie, czy w ogóle kiedykolwiek, dokładnie.
Mhm. I czy, czy w ogóle kiedykolwiek, tak? No bo to
Mówimy rzeczywiście o dezynfekcji powietrza, a nie powierzchni. W tym wypadku, jeżeli chodzi o bezpośrednią ekspozycję tego światła U V C, mówimy właśnie o jednym i o drugim, więc jedno rozwiązanie nie wyklucza drugiego, kawa nie wyklucza herbaty i w tym momencie jak najbardziej dodatkowo dobrze byłoby mieć takie urządzenie, które cały czas wspomaga, ale jest to wspomaganie. W naszym wypadku mówimy o dezynfekcji całego miejsca, pomieszczenia. Zostały wygoda-, wykonane badania przez Philips przy współpracy z Uniwersytetem Bostońskim, który stwierdza, że właśnie świetlówki U V C i światło samo U V C zabija rzeczywiście wszystkie wirusy, grzyby i drobnoustroje, które mamy wokół i robi to wyjątkowo szybko.
zabija tak naprawdę wszystko, co żywe, tak?
Tak, zabija jak najbardziej wszystko, co żywe, z racji tego, że wpływa na kod genetyczny. Jest tak samo niebezpieczne dla wirusów, grzybów i wszystkiego, co nas otacza, tak jak i dla człowieka. Jednak wszystkie rozwiązania
Ale komarów, kleszczy, czy jakiś...
również, jeżeli by się pojawił, jak najbardziej również te roztocza są, są rozbijane.
A jak z roztoczami? A z roztoczami?
Wiadomo, że, że nie jest nasz produkt nie jest to oczyszczacz powietrza, który ma za zadanie gdzieś niwelować roztocza, tylko mówimy głównie o, o, o gdzieś tej sterylności i czystości.
Tak.
Jednak wszystko, co jest wokół, w momencie, kiedy, kiedy światło U V C jest i, i jest ta ekspozycja bezpośrednia tego światła U V, jest, ten kod genetyczny jest rozbijany i to różnica między tym rozwiązaniem właśnie Interflow, a tym, kiedy bezpośrednio to światło jest wystawione na ekspozycję, jest olbrzymia, jeżeli chodzi o czas. Z racji tego, że przy takich pomieszczeniach jak to, potrzebowalibyśmy do tego, aby zabić większość, bo nie, nie całość oczywiście, nie, nie da się stwierdzić dokładnie, że sto procent tego kowida zostanie zawsze zamknię-, zabite. Przy tym rozwiązaniu, które, które jest najbardziej popularne u nas w firmie, to jest to kwestia kilku minut tak naprawdę. Więc pomiędzy, rozmawiamy dzisiaj o, o rozwiązaniu, które ma spowodować, że ludzie będą czuli się bezpiecznie, że pracownicy firmy, jak i klienci obecni, jak i przyszli, którzy będą przychodzili, mają po prostu w tych obecnych dzisiaj szalonych czasach nie obawiać się tego, żeby, żeby wręcz nawet pójść do lekarza, bo dzisiaj do takich, do takich sytuacji dochodzi.
E, tak, a jak jest z zakamarkami, takimi, gdzie światło nie pada, jest przez coś zasłonięte? Czy, czy w jakiś sposób...
W tym wypadku, w tym wypadku jest to bardzo indywidualne i podejście do, do każdego pomieszczenia właśnie e, powinno i, i zakres tych produktów, który, e, który jest zastosowany, e, powinien być indywidualnie dobrany. E, I oczywiście, jeżeli mamy e, jakieś zakamarki, to to światło może gdzieś nie, nie dojść i nie, nie ma możliwości, że, że w każdym do, do, do jakby miejscu zostanie, że, że do każdego miejsca dotrze, dotrze jakby to światło i, i tam zostanie dokładnie COVID czy wszystko innego.
Mhm. I tam zostanie ten COVID zlikwidowany, chociaż z drugiej strony, żeby go złapać czy go zostawić, to ktoś musiałby chodzić po tych zakamarkach.
Dokładnie ktoś musiałby dokładnie tak samo w to miejsce, tak samo do tego miejsca dotknąć z racji tego, że, że te wirusy, te grzyby, bakterie utrzymują się na powierzchniach, które są wokół nas, które są jakby ogólnie dostępne, ale jest to dobór produktów odpowiednio jakby do, do zapotrzebowania właśnie, czy do tego, jak wygląda pomieszczenie, bo później już powtarzając czynność i powtarzając tą dezynfekcję, już mamy pewność, w jaki sposób zachować się przy odpowiednim pomieszczeniu. Na przykład w tym wypadku też, jeżeli chodzi, bo to są roboty automatyczne, to, to ten robot, który stoi przed nami, jest to robot automatyczny, który, na, który stawiamy w odpowiednim miejscu ustalonym wcześniej i użytkownik przy, przy założeniu, ile jest potrzeba czasu w danym pomieszczeniu, ustawia urządzenie, wychodzi w tym momencie, pomieszczenie jest dezynfekowane, przychodzi w momencie, kiedy, kiedy jest ono zakończone. I dokładnie, jeżeli mamy na przykład jakieś załamania światła, to to urządzenie daje nam możliwość podpięcia, to jest urządzenie jakby matka, daje możliwość podpięcia jakby córek tak naprawdę, tak to mówimy potocznie, więc w tym momencie można do sześciu urządzeń mniejszych podpiąć, gdzie jeżeli byłoby jakieś załamanie światła, to w tym momencie wrzucamy kolejnego, znaczy nie robota, tylko tak naprawdę już kolejną lampę, która jest podpięta pod tego robota, która dociera do tych zakamarków, do których normalnie jakby jedna sztuka urządzenia by nie dotarła.
Mhm. A jak jest z bezpieczeństwem dla ludzi? Rozumiem, że nikogo nie może być w pomieszczeniu, no ale jeżeli mamy szybę, ktoś stoi na zewnątrz, czy to jest wtedy szkodliwe, czy nie?
Mhm. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to stawiamy na bezpieczeństwo wszystkich ludzi, którzy są użytkownikiem urządzenia i głównie na bezpieczeństwo też użytkowników później którzy korzystają z usług. Więc każde z naszych urządzeń jest dostosowane do wymogów bezpieczeństwa. Z racji tego, że człowiek nie może być w trakcie, kiedy jest, odbywa się dezynfekcja, jest bezpośrednia ekspozycja tego światła U V C. Każde urządzenie jest wyposażone w czujnik, które w momencie, jeżeli użytkownik wejdzie do środka, do pomieszczenia, to dezynfekcja się zatrzymuje. Również później jest generowany raport, który informuje właściciela jakby urządzenia na temat tego, jak długo była dokonywana ta dezynfekcja właśnie dokładniej, czy ktoś nie przerwał. Jednak jeżeli chodzi o samo, samo programowanie, to jest to bardzo intuicyjne. Odpalamy, odpalamy w tym momencie przeglądarkę, dostajemy się do robota, bo jest to również sam w sobie jakby komputer. Dostajemy się do robota jako do urządzenia przez pulpit zdalny. Mamy bardzo klarowną informację na temat tego i użytkownik ustawia, jakie pomieszczenie, jak długo powinna być dokonywana dezynfekcja i ile czasu ma na wyjście, bo dokładnie ustawiamy na przykład dwadzieścia sekund na wyjście, urządzenie daje, odpalamy, urządzenie daje znak, sygnał ostrzegający, że za jakiś czas zacznie od-, się odbywać dezynfekcja i ten użytkownik ma powiedzmy dwadzieścia sekund na, na wyjście czy na opuszczenie pokoju. W momencie, kiedy opuszczamy pokój, cały czas jesteśmy po, połączeni z urządzeniem i widzimy w tym momencie, że odbywa się dezynfekcja i kiedy ona się zakończy tak naprawdę. Jeżeli chodzi o szyby czy o szkło, przez światło U V C samo w sobie przechodzi tylko i wyłącznie przez szkło kwarcowe, więc będąc nawet za szklanymi drzwiami, czy jeżeli mówimy o systemach szklanych w biurach, które dzisiaj są, to w tym momencie również ten użytkownik, który jest po drugiej stronie, jest bezpieczny, bo światło U V C nie przenika samo w sobie przez szkło, czyli możemy stać po drugiej stronie i bez problemu jakby obserwować to, w jaki sposób odbywa się na naszych oczach w tym momencie dezynfekcja.
Domyślam się, że kilka razy obserwowałeś, jak to wygląda. Czy to bardzo, bardzo jasno świeci?
Czy bardzo jasno świeci? Na pewno bardzo mocno zabija wirusy, ale czy, czy bardzo jasno widziałem bardziej jasne punkty w swoim życiu? Ale jak najbardziej jest to ba-, bardzo fajnie zawsze i ludzie są najbardziej zainteresowani tym, kiedy robot ten au-, mobilny, automatyczny i autonomiczny w pełni, kiedy on jeździ u nas po, po biurze, bo w, u nas w biurze na, na, na ulicy Kruczej rzeczywiście codziennie odbywa się taka dezynfekcja, gdzie zamykane jest biuro i robot Autonomiczny jest odpalane w tym momencie i samo jezdnie, i samoistnie według wystalonej trasy jeździ po całym biurze i odbywa się każdego dnia dezynfekcja, tak żeby ludzie kolejnego dnia przychodzili i mogli być pewni, że to miejsce jest bezpieczne, że jest zdezynfekowane, wolne od wirusów, grzybów i wszystkiego tego, co jest wokół.
A jak jest z bezpieczeństwem zwierząt domowych? Bo wyobrażam sobie, że komuś może się to podobać i chciałby mieć coś takiego u siebie, żeby mieć pewność, że nawet po przyjściu no, gdzieś nie zostawi czegoś, co, co będzie w jakiś sposób zakażone. No ale ma psa, kota. Czy te czujniki również wykrywają ruch mniejszych zwierząt?
Oczywiście, jak najbardziej. Są to czujniki ruchu, które wychwytują, może nie komara, tak jak rozmawialiśmy, jednak każe, <laughs> tak, niech go nie wykrywają, jednak wszystkie inne zwierzęta, mniejsze czy zwierzęta domowe są wykrywane i również dla nich samo, sam, samo światło bezpośrednie nie byłoby, nie byłoby najlepszym pomysłem.
Mhm. I całe szczęście, niech go nie wykrywają.
Ale w tym wszystkim tu mówimy o zastosowaniu do, bo dzisiaj nasze produkty są do zastosowania głównie biznesowego. Jak najbardziej cały czas pracujemy nad nowymi grupami produktów i, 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 i nad kolejnymi rozwiązaniami, które będą skierowane nie tylko do biznesu B dwa B, ale również do, do klienta indywidualnego. Dzisiaj najważniejsze dla nas jest, jest odmrażanie gospodarki i to, żeby, żeby ludzie ponownie mogli prowadzić normalnie i, i prężnie tak naprawdę biznes. Jednak w tym wypadku właśnie mówimy o, o tym, że to wszystko odbywa się według harmonogramu. I jeżeli nasze produkty są skierowane dzisiaj do takiego odbiorcy, który będzie to robił zazwyczaj przy określonych takich samych sytuacjach, czy o określonych godzinach, gdzie również nie, nie przewidujemy, czy nie będzie zbytnio ingerencji psów czy innych, czy innych zwierząt domowych, chyba że będą to kawiarnie czy restauracje, tak jak niektóre w Warszawie, które na przykład posiadają gro kotów, no to w tym momencie, jeżeli chcielibyśmy zdezynfekować tą restaurację na koniec dnia, no to również koty musiałyby na czas dezynfekcji opuścić całą restaurację.
Mhm. Jako jeden z potencjalnych zainteresowanych na myśl tutaj przychodzą mi sklepy wielkopowierzchniowe, ale również małopowierzchniowe, ogólnie powiedzmy sklepy.
Mhm.
Jak to ma się do towarów spożywczych? Czy no, takie duże supermarkety również mogłyby używać takich rozwiązań?
Mogłyby używać takich rozwiązań jak najbardziej i jest to rozwiązanie skierowane również dla nich. Nie mówimy tylko w naszym wypadku o robotach, ale o, również o rozwiązaniach modułowych do sufitu modułowego, które codziennie o określonej godzinie w nocy, dzisiaj właśnie dewelopujemy takie, takie rozwiązanie, gdzie o określonej godzinie w nocy, powiedzmy o godzinie drugiej, Bez potrzeby ingerencji żadnego człowieka. System jest ustawiony, gdzie odpalają się właśnie oprawy tak naprawdę. Te oprawy są również z bezpośrednią ekspozycją światła U V C, dezynfekują całe pomieszczenie czy całą powierzchnię sklepową i na samym końcu są one wyłączane, jest to dostosowane do tego, do potrzeb, jak długo, jakby jest, jak długo potrzebne jest to, aby, aby odbywała się ta dezynfekcja. Później jest generowany raport, który jest wysyłany w tym wszystkim, informując, jak długo się odbywała dezynfekcja i czy nie było problemu. Jeżeli chodzi o produkty będące w sklepach, to w tym momencie mówimy o tym, że jak najbardziej na niektóre folie, plastik czy, czy tworzywa sztuczne bardzo długa ekspozycja światła U V C może wpłynąć również destrukcyjnie. Jednak w tym momencie na większość takich, takich tworzyw nie będzie problemu przy takiej ilości ekspozycji tego światła, która potrzebna jest do dezynfekowania jakby samej powierzchni, a punkt drugi, mówimy bardzo często o bardzo dużej rotacji tych produktów.
Mhm.
Czyli jeżeli mówilibyśmy jak najbardziej o, o, o tym, że chcemy nieoptymalnie tylko przez całą noc narażać te, te produkty na to światło U V C, e, czyli zrobilibyśmy to, źle założylibyśmy ten plan, to mogłoby to być niebezpieczne dla folii czy dla produktów spożywczych w ten sposób, że mogłyby one się szybciej starzeć. Na przykład banany same w sobie mogłyby po prostu szybciej dojrzeć. To w tym, w tym, w tym wypadku mówimy o tym, że mogłoby coś się stać z tymi opakowaniami bądź z produktami spożywczymi. Jeżeli zrobimy to dobrze i odpowiednio, nie, nie powinno być najmniejszych problemów.
A jakie są inne rozwiązania? Gdzie widzicie swoją konkurencję w takich rozwiązaniach dezynfekujących, no, w duże powierzchnie, biura, czy też właśnie wielkopowierzchniowe sklepy?
Rozwiązań, jeżeli chodzi o światło U V C, dzisiaj na rynku możemy trochę znaleźć. Jednak nie ma żadnych rozwiązań podobnych do naszych na takiej zasadzie, że my nie odpalamy w tym momencie urządzenia, które chodzi cały czas i nie jesteśmy w stanie zweryfikować, jak długo odbywa się ta dezynfekcja i czy jest ona bezpieczna dla człowieka. Jest dużo takich rozwiązań jakby, znaczy czy opraw tak naprawdę, on-off, czyli plug-in i plug-out i, i w tym momencie nie jesteśmy w stanie zweryfikować żadnych informacji. U nas mówimy nie o oprawie, tylko o rozwiązaniu samym w sobie, który niesie za sobą szereg informacji, które użytkownik dostaje. Więc każdy z naszych klientów i, i, i każda osoba, która podejmuje z nami współpracę, dostanie certyfikat i jest certyfikat naszej, to jest certyfikat naszej firmy, który mówi i informuje użytkowników danego miejsca na temat tego, że codziennie dba się o tą dezynfekcję, dba się o tą o, o higienę i dzisiaj totalnie inaczej podchodzi się do tego tematu, że ludzie mogą bezpiecznie przebywać i, i użytkować czy korzystać z jakichkolwiek, z jakichkolwiek usług. Więc w tym wszystkim te wszystkie rozwiązania, które są na rynku, są rozwiązaniami, tak jak powiedziałem, albo interflowowymi, które przepływa, przepływa to powietrze i wyrzuca dezynfekowane jest tylko i wyłącznie powietrze, bądź rzeczywiście włącza się, wyłącza później na sam koniec dezynfekcji, ale to człowiek decyduje na temat tego, jak długo odbywa się dezynfekcja, ustawiając może to na jakimś pilocie, czy może włączając bądź wyłączając to do prądu. Jednak nie wiąże się to z żadnym raportem, żadnymi informacjami. Dla nas informacja jest równie istotna w dzisiejszych czasach, bo na koniec dnia, jeżeli jest jakaś firma, e, która odpowiada jakby za, za czystość w danym miejscu, biurze, gabinecie czy gdziekolwiek indziej, to jesteśmy w stanie później każdego kolejnego dnia sprawdzić, czy rzeczywiście realnie ta dezynfekcja się odbywała i czy sami my i również nasi klienci są po prostu bezpieczni w naszym miejscu pracy, czy w miejscu, gdzie świadczymy im usługi.
E, okej. E, tak jeszcze myślę, o co by cię zapytać, bo to brzmi naprawdę fantastycznie. E, stąd moje takie pytania o to, e, czy to jest szkodliwe dlatego, czy, czy łatwo jest tego używać. No dlatego, że rozwiązanie no, wygląda na naprawdę fantastyczne, dlatego że zabijanie wirusów, bakterii, ale też grzybów, o czym, o czym powiedziałeś, to też jest niesamowicie, niesamowicie ważne.
Mhm.
No brzmi fantastycznie. Czy produkty już są gotowe do komercyjnego użycia? No i myślę, że jako że jesteśmy w telewizji głównie dla inwestorów, no zapytam Cię, czy planujecie wejście na polską giełdę?
Mhm. Więc jeżeli chodzi o produkty, produkty już są zdewelopowane i są gotowe do sprzedaży. Dzisiaj mamy spięte już wszystkie materiały handlowe, które są potrzebne i mamy pierwsze osoby w dziale handlowym. Idziemy z tymi produktami tak naprawdę w rynek. Tych produktów, tak jak wspominałem, na ten moment jest około dziesięć. Zaczęliśmy od jednego, co to był to robot autonomiczny w pełni do zastosowania w profesjonalnych miejscach, w bardzo dużych klinikach, szpitalach. Dzisiaj tych rozwiązań mamy zdecydowanie więcej i dzisiaj mamy rozwiązania dostosowane do każdego biznesu. Czyli możemy dzisiaj produkt sprzedać do prywatnego małego gabinetu kosmetycznego, do średniej wielkości przychodni, czy do bardzo dużego szpitala. Więc to portfolio jest bardzo fajne. Jeżeli chodzi o produkty, mamy również uwzględnione finansowanie tych produktów, czyli przy naprawdę niedużym nakładzie miesięcznym koszcie, który nie stanowi dużego kosztu dla, dla przedsiębiorstwa, dla firmy, można bardzo zwiększyć bezpieczeństwo swoich klientów i tak naprawdę naszych pracowników. Jeżeli chodzi o drugą część, jeżeli chodzi o wejście na giełdę, jak najbardziej. Ja jestem osobą, pomysłodawcą i jakby prowadzę ten projekt, jednak za mną również stoją bardzo doświadczeni inwestorzy na rynku kapitałowym, z którymi tworzę tą, tą spółkę i planujemy wejście na giełdę. Kiedy to będzie? Dzisiaj jeszcze nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, ale może się okazać, że szybciej niż później.
A czy możesz powiedzieć jeszcze o cenach produktów w takim razie? No bo też warto byłoby sobie uzmysłowić, ok, prowadzę właśnie mały gabinet kosmetyczny, chciałbym po każdym kliencie dezynfekować go.
Mhm.
Ile mnie to będzie kosztowało?
Wszystko zależy, tak jak wspominałem wcześniej, od indywidualnie e, sprawdzenia, jaka jest potrzeba jakby w danym miejscu. Jednak te ceny to jest między tysiąc trzysta złotych a dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, bo jeżeli chodzi o dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, mówimy dokładnie, mówimy o w pełni autonomicznym robocie.
To zapewne ten duży robot, tak?
Jednak na przykład jeżeli chodzi o, o tego robota autonomicznego, jeżeli mówimy o leasingu tego robota, to te koszty i dziesięć procent wpłaty własnej i trzyletni leasing, to te koszty już nie są takie straszne do biznesu, do którego jakby jest on, jest on bezpośrednio skierowany. Więc w, tak naprawdę, jeżeli mówimy o finansowaniu i leasingu, rozwiązanie dla średniego biznesu to często będzie kilkaset złotych miesięcy, kilkaset złotych miesięcznie i kilka tysięcy może złotych wpłaty i możemy, mówię o średnim biznesie tak naprawdę, i możemy zdecydowanie zwiększyć bezpieczeństwo swoje, pracowników i, i, i wszystkich wokół, którzy znajdują się u nas w firmie.
A jak zainteresowanie klientów jeszcze tak na koniec spytam, bo każdy, z tego co słyszałem i zresztą sam widziałem już wcześniej to rozwiązanie i również zachwyciłem się, mówię, wow, no to jest fajne, chciałbym coś takiego mieć, bo rzeczywiście tak jak jesteśmy w studio, e, oczyszczenie powietrza między każdym gościem czy sala konferencyjna, to jest jednak niesamowicie ważne.
Mhm. Tak, żeby ludzie dzisiaj czuli się po prostu bezpiecznie, żeby to coś, co to, to, co cały tamten rok zachwiał nasze bezpieczeństwo w każdym, jakby na każdym polu. Dzisiaj wracamy do normalności i, i nasze produkty to jest taka trochę pomoc w udrożnieniu gospodarki i pomoc do, pomoc do powrotu do, do, do normalności.
E, Więc e, rzeczywiście w tym wypadku zainteresowanie jest bardzo duże i rozmawiamy często z dużymi firmami na temat podjęcia, na temat podjęcia współpracy i zastosowania u nich w naszych rozwiązań.
Dziękuję Ci bardzo za wizytę. Mam nadzieję, że ten robot już tutaj z nami zostanie. Także bardzo dziękuję.
Zaraz dezynfekujemy, rozumiem, tak?
Dziękuję. Tak, zaraz będziemy dezynfekować, będziemy wszystko próbować na własnej skórze. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję.